Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Jest to filmik jak zwykle spontaniczny. Mam chwilkę czasu, zaraz wychodzę do szkoły, bo muszę dokupić dzieciom takie jumpery z logo szkoły. Czekałam po prostu, kiedy będzie taka możliwość, bo teraz dopiero otworzyli szkołę, znaczy chodzi mi o te ciuchy. Więc zaraz idę, bo mają już pokupowane. Jeżeli chcecie zobaczyć, co kupiłam, to może Wam dam linka w opisie pod tym filmem, to sobie zobaczycie, jakie ciuchy im pokupowałam do szkoły, takie teskowe. A oprócz tego chcę jeszcze kupić właśnie w Tesco takie z logo szkoły. Dobra, słuchajcie, byłam w Funciaku dwa razy i za pierwszym razem kupiłam taką książkę. Funciak to jest Poundland angielski, a w Polsce to jest Dealz, zauważyłam. Bardzo podobny asortyment, ale oczywiście nie wszystko, tylko część asortymentu jest podobnego, tak samo jak na przykład w Aldiku czy w Lidlu. Niby to samo, ale nie to samo, tylko niektóre rzeczy. Więc kochani, od razu przechodzę do rzeczy. Byłam jeszcze w Tesco, znaczy Misiek był wczoraj w Tesco i mówię, kup dzieciom lunchboxy. Powiedziałam, obojętnie jakieś, nie wiem, może być jakiś tam Xbox, PlayStation, coś tam jeszcze. Nie było za dużego wyboru, ale kupił takie chłopakom. Chcieli PlayStation, to mają PlayStation, tylko że szkoda, że białe. Tutaj jest taka holograficzna powłoka. Dobrze, że ona jest gładziutka, taka ceratkowa. To będzie łatwo wyczyścić, bo wiecie, jasne rzeczy to się szybko brudzą. No i do tego takie butelki im pokupował, bidony. A dla Hanusi, bo ona też już normalnie szkołę zaczyna, taką reception, zerówka, będzie na full time chodzić, na cały dzień. Oczywiście nie od razu, tylko to będzie takie stopniowane, przedłużane z godziny na godzinę. No, taki zestawik, bardzo fajny.
A teraz przechodzimy do funciaka. Jak wróciłam z Polski, to byłam z dzieciakami w parku, tylko że nie miałam wtedy telefonu z pewnych przyczyn, bo sobie zablokowałam sama telefon, kochani, tak, i nie miałam tego numeru PUK. No i musiałam dopiero przyjechać do Anglii, trzeba było kombinować, dzwonić i w ogóle, bo zapomniałam, jaki jest PUK w ogóle, nie miałam tej kartki, także trzeba było dzwonić. No i tak, i dopiero telefon <laughs> odzyskałam za kilka dni, więc jak byłam właśnie z dzieciakami w tym parku, zarąbisty park i kochani, tam też było Wesołe Miasteczko. Także pobyliśmy, ale nawet nie zrobiłam dzieciom zdjęć, nic. Więc kochani, weszliśmy na chwilę do Poundlanda, a Poundland to jest Dealz, polski Dealz. Także taką książkę kupiłam. Tutaj są posiłeczki w 15 minut, także to jest to, co ja lubię. Ja nie lubię sterczeć w kuchni, wiadomo, nieraz mam takie momenty, że siedzę w kuchni godzinami, ale teraz postanowiłam, że jak najkrócej w kuchni czas spędzić, więcej czasu spędzić z dzieciakami, czy gdzieś na łonie natury, czy w ogóle posiedzieć, pogadać, a nie tylko siedzieć w kuchni. Jeżeli w kuchni będę siedzieć dłużej, to zazwyczaj zrobię sobie kilka posiłków, zamrożę te posiłki, żeby jak najmniej po prostu czasu spędzać w tej kuchni, tak? No i ta książeczka tak wygląda. To jest książka Joe Wicks, The Body Coach. Trener i oprócz tego coach od jedzenia. I on naprawdę super zarąbiste, tutaj widzę po tych przepisach, Piri Piri Butterfly Chicken Burger. Robi takie burgery, ale takie trochę zdrowsze, kochani, niż, wiecie, takie w McDonaldzie. Jak sobie samemu zrobicie burgera, czy jakieś tam fast foody, to jest inaczej niż takie, wiecie, bezpośrednio z restauracji, bo przynajmniej wiecie, co wkładacie. Southern Style Quinoa Coated Chicken with Wedges. Takie cosik na przykład. Czekajcie, co tam jeszcze? Lamba to akurat nie. Chicken shish jakiś, cosik takiego. Wiecie co? Będę chciała robić to oczywiście na wizji.
Asian Coat and Lentils. Zobaczcie. Bardzo ciekawe przysmaki. Bardzo ciekawe posiłeczki. O, Thai Beef Noodle Salad. Nawet tego nie widziałam. Beef, czyli to jest wołowinka po tajsku. Taka sałatka z makaronem. Super, super, naprawdę. Cieszę się bardzo, że kupiłam. I patrzcie, 5 funtów to kosztowało z 16,99. To jest moja druga książka, którą kupiłam w funciaku i nie żałuję. Dobra, to jest to. To było po 5 funtów. Dobra. I teraz, co kupiłam dzieciakom? Kupiłam oczywiście im co? To było akurat po funcie. Na pieniążki. Saver, to jest po polsku co? Skarbonka. Skarbonkę kupiłam, bo jednak tych monet jest bardzo dużo. Bardzo dużo. Kupiłam taki spray do czyszczenia. Bardzo lubię ten zapach, bardzo lubię tą firmę z Flasha. Często używam z Flasha różnych takich produktów do czyszczenia. Uniwersalne one są, czy do łazienki, czy do powierzchni w kuchni, do kibelka, do umywalek, tak? Dobra. Za to dam, nie wiem, 2,5 funta albo 3 funty. Kupiłam mydełko z Astonish. Bardzo ładnie pachnie. Mydełko w płynie. Słodziutko, ładnie pachnie. Wegańska formuła. Z tymi wegańskimi formułami to wiecie, ja tak wierzę, nie wierzę. Raspberry Ripple. Jakieś tam malinowe, można powiedzieć, lody o takim zapachu. Także super. Płynów to ja zawsze muszę mieć pod dostatkiem. Jak będzie misiek miał troszkę czasu, to po prostu pojedziemy na większe zakupy i zrobimy takie zapasy. Kupiłam sobie również lusterko, bo nie mam lusterka, zepsute jest moje lusterko. Nie to, że się potrzaskało, tylko że po prostu się zepsuło. Jakieś takie małe lustereczko, wiecie, gdzie nawet wezmę w podróży. Brakowało mi takiego lusterka, bo mam trzy lusterka w sumie, ale to najbardziej mi się sprawdzało i ono kosztowało chyba 2,5 funta. Takie do makijażu. Kupiłam dzieciakom kredki, kilka takich kredek właśnie tych wysuwanych, kilka opakowań. One chyba były funt albo 2 funty, nie jestem pewna. Za ile? 8 kredek w paczce, 8 kolorów. Bardzo lubię, bo one są mięciusieńkie, bardzo fajne te kredeczki. No i nie trzeba ich temperować, tak? Tylko wysuwacie. Więc tak.
Kupiłam taki produkt Elbow Grease Foaming Toilet Cleaner. Takie coś w formie pianki. Nie wiem. Dogłębnie czyści i odświeża toaletę. Więc może to jest coś na zasadzie takich kulek do kibelka. Nie wiem, wypróbuję i Wam powiem, czy było dobre, czy nie. Nie pamiętam, jaka to była cena. Gdzieś tu, kochani, mam paragon, ale nie chce mi się teraz szukać, bo za dużo tego jest wszystkiego, więc no coś około 3 funtów. Kupiłam również takie chusteczki antybakteryjne, tak żeby przetrzeć czasem blat, kosz, wiecie o co chodzi, czy tam, nie wiem, coś skapnie nagle na podłogę i nie ma sensu, wiecie, wyciągać co chwilę mopa, tylko po prostu zebrać taką chusteczką i git majonez, także chyba to kosztowało 2 funty, coś koło tego. Sobie kupiłam jedną rzecz. O, takie cosik. Takie cosik kupiłam, czyli lupa. Lupa, która jest podświetlana. Podświetlana, tylko czekajcie. O. Także taka lupa podświetlana. Jest mi to potrzebne, bo nieraz wiecie, czy jakieś kosmetyki, to ten druczek jest taki malutki. Kiedyś to ja potrafiłam, wiecie, dostrzegać takie litery z odległości malutkie, a teraz po prostu mam z tym problem, szczególnie jak zmierzch przychodzi, to po prostu nie dowidzę nieraz. Ja byłam u okulisty, nie mam problemów ze wzrokiem ogólnie, po prostu no wiek robi swoje. Nie mam żadnego astygmatyzmu. Astygmatyzm, dobrze to ja mówię? U mnie w rodzinie jest właśnie taka tendencja do astygmatyzmu, ale ja nie mam. Hanusi kupiłam zestaw takich oto funt czy funt 50 to kosztowało zestaw takich opaseczek. Bardzo jej ładnie w takim kolorze zielonym. Rajtuski też ma w takim kolorze, także do szkoły jak znalazł. I zestaw jeszcze do tego takich kokardeczek, żeby jej grzyweczkę zbierać, czy nawet dla Szarlotki. Tylko że Szarlotka to sobie wszystko ściąga, tak jak Hania też sobie ściągała. Następna rzecz. O, tutaj dziewczynkom kupiłam. To było w Pepco, bo Pepco jest połączone z Funciakiem. I kochani, kupiłam dwie takie czapusie. Jedna jest rozmiar S, druga M. Za 2,5 funta za sztukę. Takie czapunie. Bardzo ładnie się dziewczyny prezentują w tych czapeczkach. Mam nadzieję, że nic się to nie będzie działo po praniu. Trzeba oczywiście najlepiej bardzo delikatne. O, już widzę, że się Zobaczcie, widzicie, ta róża już niestety się odkleja. To chyba było na klej? Nie, to jest przyczepione nitką, więc będę musiała wziąć nitkę, zebrać to. Ale bardzo ładnie dziewczynkom w tych czapeczkach, więc wzięłam takie czapki przejściowe. To nie są zimowe oczywiście. Mam nadzieję, że nic się to po praniu nie będzie działo. Z tym czekajcie moment. Także będę musiała to prać ręcznie, bo nie wiadomo, czy to się nie rozwlecze. Nie wiem, co to za materiał, nie sprawdzałam. Nie mam dzisiaj na to czasu. W każdym bądź razie, no nie może być w wysokich temperaturach. To jest zresztą taka ala wełenka, taka jakaś sztuczna ta wełna, ale dobra. To jest taka przejściowa czapeczka, więc to mam, to mam, to mam. Teraz, kochani, następna rzecz. Flip Learn Charts. Explore 6 for Learning Charts. Zobaczcie, tutaj tak to wygląda w takiej fajnej, sztywnej formule. Tabliczka mnożenia, nie tabliczka mnożenia, dodawanie. O, tutaj z kolei no, alfabet, figury, wszystko w jednym, kolory, super sprawa, nazwy, phonics, też fajna sprawa. To dla Hanusi i później dla Szarlotki, bo Oskarek już pięknie, przepięknie, fonicznie mówi, zaznacza tam te foniczne litery i tak dalej, więc super, super, super sobie z tym radzi. No, tutaj jest numbers od 1 do 100. Fajna sprawa i nie wiem, ile to kosztowało. Tutaj jest tabliczka mnożenia. No i fajne, naprawdę fajne, w takiej sztywnej oprawie, super sprawa. Oczywiście, jak widzieliście na filmiku, już są rzeczy halloweenowe. Halloweenowe, kochani. I jedyną rzeczą, którą kupiłam, to jest, zaraz Wam pokażę. Kupiłam taką perukę. Tylko taką perukę, ale to nie na Halloween, tylko ogólnie, wiecie, nieraz do jakichś takich moich stylizacji. Chciałabym Wam się kiedyś pokazać <laughs> właśnie też w takiej oprawie, w innej, nie w blond włosach, z krótką fryzurą. Sama jestem ciekawa, jakbym w takiej wyglądała. Oczywiście takie peruki to się tak nie układają na włosach jak trzeba. Widać, że to peruka.
Kiedyś byłam tak obcięta, powiem Wam, i mi się bardzo, bardzo podobało, ale miałam wtedy szczuplejszą twarz. Także do moich makijaży, do jakiejś stylizacji pomyślałam, że może zrobię taką stylizację jak kiedyś, tylko wtedy jeszcze nie byłam aż na tyle przygotowana. Będę miała taką stylizację z lat 20. i makijaż do tego, także zrobię cosik tak z lat, no ze 100 lat temu, jak kobiety wyglądały. Tutaj Hanusi kupiłam jeszcze takie spineczki. I jedynie co kupiłam z takich halloweenowych rzeczy, ale nie traktuję to jako Halloween, tylko po prostu mam taki bukiet jesienny, właśnie w takich jesiennych kolorach i do tego takie tacki tylko kupiłam. 2 funty chyba to kosztowało taki dwupak, więc wzięłam sobie dwa takie zestawiki na stół. Tutaj dzieciakom kupiłam Mega Puzzles Pirates. Z piratami takie różne rzeczy, wiecie, kolorowanki itd. Itp. Tutaj Hanusi kupiłam I Can Learn to Write. Cały czas, żeby sobie kształciła pismo, no i takie różne, wiecie. O, tutaj jak dojść do szkoły, takie labirynty. Ja to zawsze lubiłam labirynty. Ojejku, jak ja lubiłam labirynty. No i tutaj dla Oskarka matematyka. Niby wie jak dodawać, ale zawsze warto trenować, więc takie coś jeszcze kupiłam. To było funt 50, czy tam 2 funty za taką cieniutką książeczkę. Tak, i co jeszcze? Ostatnie dwie rzeczy. Ostatnie dwie rzeczy to mydełko z Dove. Oprócz tego to jeszcze kupiłam to z Dove. Czekajcie, jak on pachnie. Ten kosmetyk. No ładny, taki jakby różany zapach. Tak, Rose Oil. Jakaś peonia. Kwiatek peonia. Jakaś, no wiem jak wygląda peonia. I po prostu róża. Bardzo ładnie pachnie. To tutaj sobie postawię w łazience, a to dam do takiego codziennego mycia na dole w kuchni. Wiecie, dzieci przychodzą z dworu, zawsze muszą myć rączki.
No i ostatnią rzeczą to są takie spinacze. Bo jeszcze jest pogoda, więc po co mam korzystać z suszarki, chyba że pada, że jest niefajnie i to pranie po prostu grzęźnie, więc wtedy wrzucam do suszarki takie ciężkie rzeczy. Lekkich rzeczy raczej nie wrzucam do suszarki, bo one się wtedy kurczą, tracą kolor, ale takie coś jak dżinsy, ręczniki, jakieś tam pościele, chociaż pościeli też już teraz staram się nie wrzucać, bo po prostu niestety no tracą kolor. Choćby nie wiem jaka super pościel była z dobrego materiału, to jednak blaknie ten kolor. Potem trzeba kombinować, odświeżać kolory różnymi tam kosmetykami, ale nie chcę się w to bawić. Po prostu albo na powietrzu niech schnie, albo na kaloryferze i tak będzie najlepiej. No, także kupiłam spinacze. Tak, tak kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że haul Wam się spodobał. Sama jestem ciekawa tego na przykład do toalety. Czy będzie fajne, czy nie będzie fajne. No i piszcie, co tam u Was, jak się macie. W ogóle to zgadałam się z jedną z youtuberek, że może się z nią spotkam. Że może... Słuchajcie, bardzo Was przepraszam, ale miałam dosłownie 5% baterii, nie, 10% baterii, już chyba było na czerwonym i myślałam, że jeszcze dotrwam do końca, ale jednak nie dotrwało, nie podłączyłam sobie tego telefonu, a tam trudno. Byłam w międzyczasie, kochani, w szkole. Kupiłam dzieciom no część uniformów, nie wszystko było, jednak będę musiała na ich stronie sobie zamówić, ale jeszcze czego Wam nie pokazałam, to nie pokazałam Wam jeszcze z funciaka Astonish, taki Linen Fresh, taki koncentrat. Ja sobie go dodaję, czy tam do podłogi, czy do powierzchni, gdzieś tam wycieram jakieś kafelki, czy cusik, to tak ładnie pachnie. Ten nie jest jakiś rewelacyjny. Zapach ma takich perfum. No, Linen Fresh. Linen Fresh. I kochani, już Wam szybciutko pokażę tylko, co kupiłam. Kupiłam takie szkolne spodenki do WF-u dzieciakom Hanusi. Hanusia to jeszcze może mieć po Oskarze ewentualnie. Nie było rozmiarów, kochani. Drugie takie same dla Maksiunia na zmianę, żeby miał, bo ma jedne, ale jeszcze mu kupiłam drugie na zmianę.
Do tego bluzeczki z logo szkoły. Nie będę Wam oczywiście logo pokazywała. Zwykłe czarne, są też czerwone. To im kupiłam. No są drogie, powiem Wam, drogie są te rzeczy ze szkoły, z logo, wiadoma sprawa. Do tego Hani dokupiłam worek. Worek też z logo. Worek na buty. Bo chłopcy mają taki worek. No i kochani, takie torby, takie case'y im kupiłam, też z logo szkoły. Podpiszę im, bo oni tutaj nie noszą książek, nie noszą zeszytów, tylko jedynie co, to noszą taki dzienniczek ucznia. No i ewentualnie jak chcą jakieś swoje piórniki, to też sobie mogą ze sobą wziąć, ale nie jest to wcale konieczne. Podoba mi się to, że nie muszą dźwigać tornistrów ciężkich, wiecie o co chodzi. W międzyczasie popijam sobie tą kawusię z Costy, Costa Coffee Frappe. Tak. Muszę łyka, bo jest tak gorąco, tak się teraz gorąco zrobiło. Ale dobra. Słuchajcie, co chciałam powiedzieć tak na szybko, bo już czasu nie ma. Muszę wstawiać obiadek. Że będę chciała nagrać filmik, jak spotykam się z jedną z youtuberek. Mam nadzieję, że dojdzie do tego spotkania. Nie chcę Wam mówić kto, <laughs> kiedy i jak, ale tylko chciałabym Wam powiedzieć, że to będzie dziewczyna na pewno. I w jakiejś tam dalszej przyszłości też chciałabym się spotkać z innymi youtuberami czy youtuberkami. Dlaczego nie? Uważam, że trzeba poszerzać horyzonty, że trzeba się spotykać z ludźmi, poznawać ludzi. Wiadomo, często się tak trafia, czy nieczęsto, że się trafia na kogoś nieodpowiedniego. No ale no nie ma co się zamykać na świat, tak? Nie ma co się zamykać na świat, więc niedługo pewnie się spotkam z jedną z youtuberek. Nie chcę na razie wymieniać kto. Jeżeli mnie oglądacie, to pewnie się możecie domyśleć, kto to będzie. Bardzo bym chciała, żeby doszło do tego spotkania. Czemu nie? Misiek powiedział, że zostanie ten jeden cały dzień na to, żeby mogła się z tą osobą spotkać. Poszłybyśmy gdzieś, nie wiem, może coś zwiedzać, po okolicy by mnie ta osoba oprowadziła. Poszłybyśmy na jakąś kawkę czy na coś do jedzenia. Najważniejsze, żeby się spotkać. Wiadomo, jeszcze jest za wcześnie na to, żeby się zapraszać do domu, ale gdzieś na przykład tam, nie wiem, No wiecie, w jakiejś restauracji czy gdziekolwiek. A jak już się lepiej poznam z tą osobą, no to pewnie będziemy się zapraszać do domów. Dobra, słuchajcie, i co jeszcze chciałam powiedzieć, to naprawdę chciałabym coś w swoim życiu zmienić. Mówiłam Wam w którymś tam vlogu niedawno, że po prostu czasem czuję się taka, że się cofam się po prostu, zamiast iść do przodu, to nie to, że stoję w miejscu, ale ja się nawet jeszcze cofam. Takie mam nieraz wrażenie. No po prostu się zasiedziałam w domu i chciałabym to zmienić. Teraz vlogi będą się pojawiać tak różnie, nie mówię kiedy, nie mówię co jak, będą to będą, nie będzie to nie będzie. Miejcie to na uwadze. Ja po prostu teraz chcę postawić na swój rozwój, poszerzanie wiedzy, tak jak to było kiedyś. Kiedyś szłam do przodu z takim rozmachem, a teraz po prostu to nie to, że ja, bo ja nie winię dzieci, wiadomo, zgodziłam się na to, żeby mieć tyle dzieci, mam i muszę zrobić swoje, odwalić tą robotę, jak to mówią, ale też chciałabym się troszeczkę więcej spotykać z ludźmi. Też postanowiłam, że może bym poszła do jakiejś pracy na weekendy, może bym się gdzieś załapała. Na razie nie mogę zacząć pracy takiej, wiecie, na dłużej i w takich godzinach, jakbym ja chciała. Po prostu, no bo wiadomo, że Misiek też ma swoją pracę, kontrakt jak dostaje, no to nie da się tego wszystkiego pogodzić, a są małe dzieci, szkoła, obowiązki i tak dalej, więc chciałabym się załapać może do jakiejś pracy takiej, wiecie, flexible, kiedy będę dostępna, tak? Więc coś muszę na ten temat pomyśleć, coś bym chciała u siebie zmienić, nie siedzieć w miejscu, bo jak człowiek za długo siedzi, to potem gnuśnieje, taka się zrzęda robi. I nie chcę mówić brzydko, ale po prostu nie chcę być taką, jak to mówią, starą zgrzędą. No. Nie chciałabym żadnych tam kobiet już w pięknym, dojrzałym wieku obrażać, bo to nie chodzi o to, bo powiem Wam, że kobiety 60, 70, 80-letnie naprawdę prowadzą bardzo aktywny tryb życia, podróżują, mają pełno pasji, zajmują się ogrodem, no wiecie, cały czas coś robią, są w ruchu, a ja się taka kwoka zasiedziałam i chciałabym to troszeczkę zmienić.
Bardzo kocham swoją rodzinę i wiecie, to jest piękne, bardzo się cieszę, że mam dzieci, ale już są w takim wieku, że mogłabym zacząć coś po prostu robić więcej. Wiadomo, ja już mam swój wiek i za dużo już nie wyczynię. Nie chcę też sobie poprzeczek, wiecie, stawiać takich wysokich, bo mogę nie podołać, dlatego wolę takimi drobnymi, małymi kroczkami. Dzieci teraz zaczynają szkołę, na 6 godzin będą chodzić, więc jest malutka i mogłabym ją dać oczywiście do przedszkola, ale na razie nie chcę dawać. Ona mi absolutnie w niczym nie przeszkadza. Będę miała teraz więcej czasu na to, żeby po prostu rzeczywiście przyłożyć się do nauki, jakąś wiedzę osiągnąć. Teraz naprawdę się zamykam i koncentruję całkowicie na tym, co tam mam do zrobienia. Nie chcę na razie mówić na głos, bo jak ja powiem na głos, to potem mi się to wszystko może nie zrealizować, więc wolę w ten sposób. Ale bardzo się cieszę, chciałabym zobaczyć się z tą youtuberką. Na pewno bym nagrała vloga, a może nawet ona też by vloga nagrała. Także byłoby coś innego. No, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie będę kończyć. Mam nadzieję, że filmik chociaż troszeczkę Wam się spodobał. Jeśli tak, to super. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam miłego dzionka, a ja idę robić jedzonko. W międzyczasie to może jakąś sałatkę jeszcze zrobię, bo jest tak gorąco, jeść mi się w ogóle nie chce, no ale trzeba zrobić obiad. Tak jak mówię, wróciłam ze szkoły, kupiłam te rzeczy, nie wszystko było dostępne. Mamy godzinę teraz 12, więc czas na obiad, kochani, bo już śniadanie zjedliśmy. Niedługo też Misiek może dzisiaj wcześniej wróci z pracy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tak czy tak, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bardzo się cieszę z tego powodu. No i co, widzimy się już niedługo. Pa, pa.